Wyczytaliśmy, że ukończyłeś germanistykę.
Jawohl.
No właśnie, czy mógłbyś po niemiecku zapowiedzieć nasz program?
Herzlich willkommen im Feuer der Fragen.
Witamy Cię, Tomku, w Ogniu Pytań.
Dzień dobry.
No, czekaliśmy na ciebie długo, tak nie ukrywamy, ale w końcu się udało.
No to lecimy.
Prezes Braun wjeżdża w ciebie swoją limuzyną. Co robisz? A. Szarpiesz się z nim i tarmosisz za brodę. B. Bierzesz winę na siebie. C. Zaśmiewasz się głośno, traktując to jako zabawny żart.
Nie no, idę, otwieram drzwi i mówię: panie prezesie, wszystko w porządku? Szyja pana nie boli? Niech pan spojrzy w lewo, w prawo. Wszystko dobrze?
Hipotetyczna taka sytuacja. Fryzjer niechcący obcina cię na doniczkę, a masz ważny event, do kogo dzwonisz, żeby cię zastąpił? Krzysztof Ibisz czy Marcin Prokop?
Co ty? Rozrzucam cekiny intelektu i działam w doniczce.
<laughs> Tak myśleliśmy, że...
Poza tym, ale nie, ale gdybym nie mógł, to najpierw zadzwonię do Ibisza.
Jednak.
Ale ja mam swoje powody, dlaczego tak robię, bo z Ibiszem mamy w tej materii od dawna dobrą współpracę. Jak on nie może, dzwoni do mnie, jak ja nie mogę, dzwoni do niego. Jest super gra.
A jak nie może Prokop, dzwoni do was, czy nie?
No i Prokop jak nie może, to zadzwonił w życiu z 2 razy i zawsze później mógł.
<laughs>
<laughs> Czyli zawsze może.
Ale i tak jest spoko gość, żeby nie było.
No wiadomo.
Jacek Kawalec dostaje propozycję poprowadzenia Voice of Poland. Co robisz?
Aha. No jeżeli wiedziałbym, że na pewno nie dostanę Voice of Poland, to bym popierał Jacka Kawalca.
No właśnie.
Ty, no co mam ci powiedzieć? Wiadomo, że kiedyś sytuacja była odwrotna.
No.
On musiał przestać prowadzić randkę, a czy ja bym ją wziął, czy nie, na pewno kto inny by ją dostał. Więc popierałbym z całego serca.
Dokładnie, zero zawiści, jedziemy dalej.
1-1.
Dokładnie, tak jest.
Okej.
Czy kiedykolwiek zaszkodziło ci danie przygotowywane na żywo w studio?
Nie, ale zaszkodziła mi herbata. Przyszło dwóch facetów, których widzowie kochają, z pewnego bloga herbacianego i poczęstowali mnie czerwoną herbatą, po której przez 2 dni chodziłem po ścianach, bo miałem wrażenie, że wypiłem nie filiżankę czerwonej herbaty, tylko z 6 litrów jakiegoś energetyka szalonego.
No to niezłe herbatki tam serwują, rzeczywiście.
No stary, <laughs> publiczna telewizja, ha!
<laughs> No. No. Nie ma internetu i nie ma telewizji. Czym się zajmujesz?
Seksem.
O, o.
Dokończ zdanie. Zgoda buduje, a nie zgoda?
Niezgoda jest pluszowa.
<laughs> Dobra.
Jak często się upijasz?
No ja może z 3 razy w życiu się tak naprawdę porządnie nastukałem. Raz z Ulą Chincz na jej urodzinach. Ojej.
Jaka...
Jaka była twoja szkolna ksywa? To takie pytanie próbowaliśmy w stereo, ale wyszło teraz na koniec w mono.
No więc mówili na mnie Carmen.
O, a dlaczego?
No były jakieś takie papierosy, nazywały się Carmeny.
Aha.
Straszne.
Czerwone zresztą takie.
Tak, mówili na mnie papieros. I mówili na mnie, a w pracy mówili na mnie Marlboro.
A jeden z rozrzewnieniem, niestety już nieżyjący, wspominany przeze mnie realizator wizji, niejaki Jacek Skwirzyński, legenda telewizji, mówił na mnie, nie wierzę, że to powiem, Radomski.
<laughs> Mamy to! Okay. A ile razy skłamałeś dzisiaj na tym krzesełku?
Raz uniknąłem odpowiedzi, czy dwa, ale poza tym mówię prawdę.
No i wielkie dzięki w takim razie za to.
Bo przeszedłem przez ogień pytań.
Dokładnie.
Dziękuję, było miło.
Dzięki.
Pozdrowienia. 3,5 tysiąca.